Damian Skarżyński przedstawia X COM, projekt Szkoła Przetrwania Impossible, odcinek czterdziesty, odcięcie od zaopatrzenia. W rolach głównych wystąpili pułkownik Daniel Nembhard, pseudonim Pączek, pułkownik Damian Skarżyński, pseudonim Gal, pułkownik Paul Urban, pseudonim Worsoholik, pułkownik Danusia Skarżyńska, pseudonim Myszka, pułkownik Shoi Zhang, pseudonim Żółtek oraz major Krystyna Johnson, pseudonim Wielka Mamuśka. Hej, witam was w Szkole Przetrwania Impossible z Galem. Trafiło nam się ej, jakaś barka e, zaopatrzeniowa. No to lecimy. Mm, a, nie chce mi się nic zmieniać, idę w tym samym składzie, co byłem przedtem. Chyba żebym komuś dał jeszcze Akflowera. Ale myślę, że... A, a ja czekajcie. Yy, aha, dałem wam Titan Armor. Dobra, tak ty masz yy, Pączek Titan Armor, to możesz sobie wziąć tego Akflowera dodatkowo. <coughs> Ale nie musisz chyba tych apteczek brać, na co? Na cholerę nam tak dużo apteczek. Mm. Tutaj yy, obcy są już słabi, już są dobici całkowicie. Mm. Jedziemy. Dobra, jedziemy na kolejną misję. Nasza przygoda z X COMem już się zbliża bardzo szybkimi krokami ku końcowi.
Przygotujcie się, uderzeniowy jeden.
Przygotujcie się do misji. Naszą S D będzie kontynentalna część Stanów Zjednoczonych.
I mam nadzieję, że za niedługo skończymy ten sezon
U F O spadło w słabo zaludnionym terenie, z dala od dużych miast.
i zaczniemy nowy sezon.
Możemy zabezpieczyć miejsce katastrofy bez stwarzania większego niebezpieczeństwa dla cywili.
Tylko tym razem z drugą falą. Wezmę sobie kilka utrudnień. E, Na przykład losowe nagrody. To jest fajna rzecz. Na pewno wezmę sobie tą e, e, opcję, że jak ginie nasz żołnierz, to tracimy jego ekwipunek. No to jest du- duże utrudnienie,
Sztab, zgłoście się. Wielkie Niebo dotarł do pierwszego markera. Zbliża się do miejsca katastrofy. Zespół uderzeniowy czeka na rozkazy.
ale,
Potwierdzam, Wielkie Niebo.
ale przez to jest gra ciekawsza.
Uderzeniowy jeden ma zgodę na zaatakowanie obcych w miejscu katastrofy.
W ogóle nie widzę meldu. Dobrze.
Już biegnę.
Może weź wbiegnij tam do środka, może tam gdzieś meld wypatrzymy. Nie, na razie wypatrzyliśmy tylko jednego gnojka. Cyberdysk. O, jest i meld. Dobrze. Czy coś jeszcze tu widać? Na razie nic. Żółtek, czy jesteś w stanie tam strzelić do niego?
<coughs> Niestety nie jesteś w stanie strzelać. No to podbiegli tutaj. Mam nadzieję, że go nie aktywujesz. Dobra, nie aktywowałeś. Kurde, powiem wam, że ta zbroja
Już tam idę.
naszego meka
Mam oczy otwarte.
się zrobiła strasznie duża.
Jeśli się ruszą, zginą.
Jeśli się ruszą, zginą.
Już się za to biorę.
Oby.
Rozkaz! Wypatruję wrogów.
Oby, choć mam nadzieję też, że moi psioniczni żołnierze troszkę sobie e, podrasują ob, e, umiejętności.
Idę. Żaden się nie prześlizgnie.
No dobrze. Nic się nie stało. No to żółtek popisz się swoją rakietą. A, nie dostrzelisz! Fuck. No i coś nam się przycięło. No trudno, szkoda.
Już tam idę.
Niko, nie aktywuj go.
Kontakt.
Fuck, aktywowałeś go akurat. No trudno. No, widzisz tylko tego, no szkoda. <coughs> Ale załatw gnoja.
Zagrożenie zlikwidowane.
Tak jest.
Mysza tutaj.
Rozkaz, wypatruję wrogów.
Okej. Idziemy dalej. Ja tutaj.
Już się za to biorę.
Okej, nic nie widzimy, więc spokojnie tu tutaj Wolsoholik. Rozglądaj się.
Tak jest, biegnę.
Krystyna tutaj się rozgląda.
Przeczesuję teren.
I Pączek też się rozgląda. Okej. O, idzie coś jeszcze. Coś nam tutaj jeszcze idzie. Eee, zaraz zobaczymy, co to będzie. Okej. Pięknie, załatwili. Cyber jest rozwalony.
Jednego mniej.
Ale nikt nie zare...
Awaria systemu celowniczego.
Ale nikt nie zareagował na tych mutonków. A nie, jednak zareagował ktoś. Pączek zareagował.
Zmienili oś ataku.
Dobrze. Kogo ja widzę? Ja widzę tylko tego Berserkera. Dobra, to strzelmy do niego. E, za sześć.
Prawdopodobnie e, będę mógł strzelić jeszcze raz. Raz. Dwa. Ale kurde, nadal stoi. Bezejkerek. No dobrze. To teraz tak. Myszka. O kurde, tylko czterdzieści dziewięć procent to nie za dużo. Ale... Aha, żółtek tutaj jeszcze jest. Hmm. A ty, Wolcoholik, ile masz? O trzydzieści siedem procent. Dobra, zróbmy to tak. Podbiegnij tu. U, użyj natchnienia psionicznego. O właśnie. I teraz powinnaś mieć myszka więcej. siedemdziesiąt dziewięć procent, to dokładnie. No, dajesz. Właśnie tak. Natchnęliśmy cię psionicznie i od razu jest lepiej. Hmm. Pączek tam kogoś widzi. Może by go przejął, jego sto procent. No dobrze. To weźmy sobie tego Mutona.
Nie opieraj się.
Aha. I przez to, że wzięliśmy sobie Mutona, mamy kolejną grupkę. No, no to długo ten Muton mój nie pożyje. Trudno.
Tak jest, natychmiast.
Krystyna troszkę niech sobie podbiegnie i się rozgląda.
Już tam ruszam.
Żółtek widzi dwóch, tak? Kogo widzisz? Tego tutaj. Ty jesteś natchniony, więc powinieneś go rozwalić. Dobra. Usmaż mu umysł.
Nie trzeba było tu przychodzić.
Tak jest. No i czekamy na, na, na ruch obcych. Mój Muton prawdopodobnie zginie. Tak, Berserker go zabił, niestety. A tu zew krwi, tak? O, tam ich jeszcze, jeszcze tam jeden jest, czyli tam trzech ich jest. Dwie tury tylko do tego meldu. O fuck. Troszkę mało czasu nam zostało.
Już tam ruszam.
Więc musimy się kopsnąć szybciej tam Krystyną. Oh my god, jakiś... Mm.
Strzelają w moją stronę.
Dobra, nie trafił. Nie trafił, okej.
Dobra. Czy mogę tam posłać rakietę? E, nie, bo tylko se, tylko, tylko se poni-, o tych bym mógł trafić. Dobra, to poślijmy rakietę. Znaczy nie zabijesz ani jednego, więc nie wiem, czemu mówić do widzenia. Ich jedynie co, to tylko troszkę osłabisz. <coughs> Dobra, ale się nabiegł ten um, Newtonek. Dobra, pączek tutaj. Widzi którego? Tego Berserkera tylko widzisz. No dobrze. No to za sześć. Okej. Teraz tak. Mm, co tu jest? Żółtek. Żółtek widzi tego u góry. No dobrze. Czy jakby tutaj mysza podbiegła, czy też go będzie widziała?
Już się zadomowałem.
Eee, widzi, ale tam są strasznie słabe szanse. No dobrze, ale spróbuj. Dobra, jednak okazało się wystarczające, bo za dziesięć oberwał. Eee, teraz tak. Kurde, żółtek nikogo nie widzi. Kto tu jeszcze jest psionicznych żołnierzy? Tu jest psioniczny żołnierz, mam nadzieję, że stąd będzie kogoś widział. Jest, widzi kogoś. Okej, tego miotonka widzisz, super. No to po miotonku. Biorąc pod uwagę, że ich tylko dwunastu tu miało być, a myśmy już rozwalili ich dziewięciu, to praktycznie mało kto tu powinien zostać. E, Okej. A Krystyna powinna go załatwić. Ach, to jednak nie. Jednak się oparł. Bezejkerek. Dobra, podbieg do Krystyny. Mm.
Ruszam.
Ja podbiegnę sobie tutaj, powinienem go załatwić stąd, bez problemu. No, już pierwszym strzałem go załatwiliśmy, dobrze.
Już nie będziesz kozaczyć.
Czyli prawdopodobnie zostało ich jeszcze tylko... Yy, tylko ci eteryczni chyba zostali. Użyjemy sobie butów latających i podlecimy do tego meldu, weźmiemy sobie go w tej turze.
Lecę w górę. Już tam idę.
Mam kanister.
Okej. Okay. Kanister jest nasz. No to idziemy dalej. Mm-hmm.
No to biegniemy.
No to biegniemy.
Mam oczy otwarte, dowódco.
Tylko jak nam wyjść do góry? Myślę, że będziemy musieli chyba tędy wychodzić. Tylko ciekawe, gdzie ten drugi, gdzie ten drugi meldy jest. Żółtek tu.
Zwiększę tempo.
Same desze będziemy robili, no to, to tak powiem wam też nie, nie jest to takie super z mojej strony, no ale nic nie poradzę.
Już biegnę!
Obcych tam zostało prawdopodobnie tylko dwóch elit mutonów i jeden e, Ethereal, więc raczej to nie, nie powinno być problemów z rozwaleniem koleżków.
Nie ma problemu.
Dobra, ja sobie muszę przeładować.
Gotów?
Rozumiem. Ruszam.
Żółtek tutaj.
Tak jest, wykonuję!
E, mysza tutaj. Krystyna. A, dobra, biegnij tutaj, zobaczymy, czy coś wypatrzysz.
Jestem w drodze.
Nie, nic nie widać, Meldu też nie widać niestety. Dobra, reloadnij się.
Mogę znów działać.
Zdaje się, że nie jesteśmy tu sami.
Okej. No, odkrycie Nobla powinieneś dostać za to odkrycie. Mm, choroba, nie dobiegnę, jednej kratki bieg- braknie, żeby była pełna osłona.
Jedziemy z tym koksem.
Dobra, pączek się przemieszcza. Wolsoholik może też wejść. Idziemy szybciutko dalej. Gonimy za tym meldem. Prawdopodobnie dopiero w ostatniej sali będziemy mieli jakiekolwiek... E, jakie, <coughs> jakiekolwiek opory. Więc luzik. Mm.
Ta jest!
Pączek da, dajesz. O! Tutaj jest e, eteryczny. No to ładnie wam powiem. O, roba, to teraz... Ale nie, stąd nie powinienem go widzieć raczej. O kurde, jednak. Jednak. Mm. To niedobrze. Liczyłem, że go może nie będę widział. osiemdziesiąt procent, okej.
E,
Tak jest, biegnę.
dobra, Christina. Kurde, czterdzieści procent tylko. No ale trzeba spróbować strzelić do niego. Niestety nie trafiłem.
Wykryto pył w systemie celowniczym.
No, no to kurde, czemu wykryto pył w systemie celowniczym?
Rozumiem.
Nie można było tego jakoś naprawić?
Tak jest, wykonuję.
Dobra, teraz będzie e, runda, w której może się wszystko źle potoczyć.
Roger that. Scanning.
Ale zobaczymy. Tego eterycznego się... O, Meld widzę, tam z tyłu jest. Co ten eteryczny zrobi? A, fuck! Ale żółtego oberwał potężnie. I co? I tyle? Eteryczny nic nie, nic nie wykombinowałeś? Mhm. Gdybyś Pączek mógł ich schwytać. Dobra, tamten jeden na pewno jest na Overwatchu. Tylko nie wiadomo, gdzie on jest, nie widzimy go. Na razie rzućmy granatę i poniżmy im osłony.
Ciekawy gadżet w polu widzenia.
Tak jest. Muton Elite stracił swoją osłonkę.
Z ochotą.
Dobra, ja podbiegnę tu. I dwa razy strzelę, tylko niestety tylko mogę do tego Muton Elite, nie, nie mogę strzelić do Ethereala. dwanaście i po nim. Dobra, pozbyliśmy się gnoja. Eee, jakie masz szanse, że mu smażysz umysł? Zerowe. Musisz mieć chyba tą zbroję psioniczną. Dobra, Shredder Rocket. E, tylko proszę cię, traf ten Shredder Rocket.
With pleasure.
Okej. Rakietka poszła. Oberwał, ale ten Elite Muton drugi nie oberwał. Nie wiem, nie wiem co się z nim dzieje.
Idę.
Czy stąd będę go widział? Dobra, żółtek widzi tego Ethereala. czterdzieści dziewięć procent tylko. zero procent na krytyczne, na usmażenie umysłu. <coughs> No i super. To już jest prawie martwy. Dobra.
Się wie.
Spoko. To Pączek go może teraz załatwić. Aha, tylko że też nie wiadomo, czy go załatwi. No ale próbuj, Pączek. Dobra. Eteryczny rozwalony. Ha, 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 mamy po nim, po nim, po nim.
Przeczesuję teren.
Dobra. Jeszcze tam byli jacyś mutoni? Miało być tych...
Widzę kosmitę.
Kurde.
Atakuję.
To ich piętnastu chyba miało być, a nie dwunastu.
Przemieszczają się!
Dobrze. Kurde, ty kogoś widzisz. Kogo widzisz? Jednego z tych gnoi widzisz. Dobra, stąd będziesz go widział, widzisz go. No aha, czekaj, ale ty może, może będziesz mógł usmażyć umysł, sto procent, okej. To jeszcze weźmy kogoś, kto by tam mógł podbiec.
Już się za to biorę.
Dobra, i, i usmażcie mu umysł. My...
Usmażę ci mózg.
Jedna na początku smarfetka. Eee, później żółtek. Tak jest.
Głosy w twojej głowie.
E, dobra, teraz pączek. Kurde, pączek dalej kogoś widzi. Mm. Fuck. Dobra, ale przejmijmy, przejmijmy sobie nad nim kontrolę.
Dwa ciała, jeden umysł.
No dobrze, przejęliśmy nad nim kontrolę. Mm, ale nic nie mogę na razie nim zrobić, dobrze.
Już tam ruszam.
Ruszmy się. Kurde, tylko gdzie ten Elite Muton jest?
Pilnuję.
Gnoja nie widzę.
Affirmative.
Wszyscy widzicie, są psioniczni u mnie w zespole. Poza mną, kurde. A chciałem być tak bardzo psionicznym żołnierzem.
Aye, aye.
Okej. Gdzieś, gdzieś nam został jeszcze Elite Muton. Ale nie wiemy za bardzo, gdzie on jest. No to przebiegnij się tutaj. Może byś go wypatrzył. Nie, nie, nie widzisz go. Pączek, wbiegnij tutaj. Dowiemy się, czy tam coś jest, czy, czy tam czegoś nie ma. Kurde, gdzie ten Elite Muton jest?
Biegnę tam.
Fuck, nie ma go.
Roger that.
Potwierdzam pozycję.
Gdzie się ten kurde gnojek schował?
Przechodzę na pozycję.
Nie mam zielonego pojęcia. Eee... Żółtek, użyj apteczkę na sobie. Za dziesięć, no, no to będziesz już prawie, prawie będziesz... Nie jesteś nawet na fullu.
Tak jest, Marta.
Dobra, rozglądajmy się, no i kurde czekamy, co, gdzie ten Elite Muton się schował.
Nie wiem, czemu się ujawnił e, pączek. Albo się osłona zniszczyła, widocznie dlatego. Chyba że to nie ma tego Elite Mutona, został tylko ten mutant, którego tutaj przejąłem kontrolę nad nim.
Mam cię.
Tak też może być. W takim razie zabijmy go. W takim razie go zabijmy. A zrobisz to tak, że rzucisz w siebie granat. Raz. Raz rzuciłeś w siebie granat. I drugi granat wrzuci, wrzuci, wrzuci Krystyna. Jeżeli ty jesteś ostatni, to powinno być po misji.
Zadanie wykonane.
Tak. A to dwunastu jednak ich było. To coś ja, coś ja źle policzyłem. Może mi się wydawało, że tam Elite Mutony było dwóch, a było ich tylko on... I tak mi się nie zgadza coś. Bo na początku mieliśmy dwie grupki mutonów z dwoma berserkerami, to jest e, sześć. Cyberdyska z dwoma dronami to jest... A chyba, że tam był jeden dron. dziewięć albo osiem. To by były dwa i dwa. No dobrze. E, Okej. Jakiś awans psioniczny dostaliśmy. Okej, um, myszka może teraz kontrolować umysł obcych. Super. E, no i dobrze. Pancerz widmo za chwileczkę. Opanowaliśmy pancerz widmo. Choć mi się bardziej by przydały te psioniczne pancerze. No to Archanioła zróbmy. Okej, trzy dni. No to już lada dzień to będzie. Dobra, znowu mam jakiegoś utalentowanego. Annette Durant jest utalentowana. No można by się tego spodziewać, bo nie przez przypadek obcy na nią tak zwracali uwagę. Eee, robimy jeszcze tak. Pójdźmy do hangaru. Jakiś nowy demon miał być zrobiony. Aha, nie, to ten demon, który był uszkodzony prawdopodobnie. No trudno. Dobra, mamy Archanioła, czyli latające... La, latającą zbroję. O, pancerz psioniczny, właśnie od tego, na to czekałem. Dobra, jest i pancerz psioniczny, super. Um, a lanca fuzyjna.
Dobra, jest i lanca fuzyjna. Oczywiście ja tak jak wam mówię, jakby ktoś sobie chciał poczytać coś, ja to już tyle razy czytałem, że mi się po prostu nie chce e, tego czytać. E, ciężkie lasery.
Połączenie przychodzące.
Jest chyba podsumowanie miesiąca.
Dowódco, jak na razie jesteśmy pod wielkim wrażeniem projektu X COM. Wasze niedawne osiągnięcia przerosły nasze najśmielsze oczekiwania, a Rada nieczęsto udziela takich pochwał.
No, to już chyba tak do końca będzie. Dobra, to teraz jak mamy kasę, to tak. Jednego Firestorma poproszę.
Będziemy w kontakcie, dowódco.
Jedno działko E M U. Jedną e, snajperkę, e, jedną tę szelbę kompozytową bym poprosił. Jedną osłonę umysłu, bo na razie więcej nie możemy zrobić. I pancerzy psionicznych, no tylko jeden na razie możemy, bo na drugi nas nie stać. Znaczy zaraz będzie nas stać, bo zaraz coś sprzedamy i będzie, będzie po problemie. No, na cholerę nam chudzielce są potrzebne, do niczego nam nie są potrzebne. Ciężkie szybowce tam do czegoś miały być potrzebne. No, coś tam uszkodzonego mamy. Dobra, powinno być wystarczająco. Mm. A to trzysta, trzysta trzy kosztuje. No to coś zaraz jeszcze sprzedamy. Komora, komputer, stół operacyjny. No dobrze. A, to już mam sto za tamte rzeczy. No dobrze, no to w takim razie powinno wystarczyć. Eee, co ja miałem zrobić? Psioniczny pancerz kupić, dobrze. I teraz chciałbym jeszcze jedną rzecz zobaczyć, mianowicie, czy w odlewni mogę coś zrobić nowego? Są tu jakieś rzeczy, ale na wszystko jest nam potrzebna kasa i jakieś inne e, bariery. Dobra, to pójdźmy czas do przodu. Opracowaliśmy ciężkie lasery. Okej.
Dziękuję za wsparcie dla zespołu badawczego, dowódco. Nowi rekruci zostali skierowani do pracy w laboratorium.
Dobra, pancerz szkieletowy, który opracowaliśmy również. Już nam się powoli kończą e, rzeczy do opracowywania. Została nam jeszcze broń, ale na to potrzebne są kawałki obcych i kawałki obcych e, broni, więc musimy czekać na jakieś misje. I mamy komnaty Galopa. Okej. No to jest koniec. Już możemy lecieć na statek. E... Możemy lecieć na statek obcych.
Ale czy polecimy? To nie wiem.
Komora Golopa uruchomiona.
No, troszkę kasy nam się widzę, że zwróciło. Fajnie. Dobra, na razie jeszcze nie lecimy na statek świątynię.
Wykryto kontakt.
Wow, lądowanie! Eteryczni, elit mutony, dowódcy sektoidów, sektopody, mutony zwykłe, mutony bezejkery i ciężkie szybowce. Barka zaopatrzeniowa, czyli ten statek co przed chwileczką. E, tylko tym razem lądowanie, czyli będzie trudniej. Okej. <coughs> To lecimy. <coughs> W takim razie tak. Pączek na pewno zostanie nie Titan Armor, tylko
Udało nam się, dowódco. Doktor Vahlen jest pewna, że ten żołnierz posiada zdolność interakcji z urządzeniem obcych. Powinniśmy natychmiast zaczynać.
tylko zbroja. Wola ile? sto pięćdziesiąt cztery. Wow! Super. Super Pączek. Będziesz naszym silnym żołnierzem. Ja mogę w Titan Armor biegać dalej, dobra. Wolsoholik dostanie... Ty masz, czekaj, ile? siedemdziesiąt. Żółtek, ty masz osiemdziesiąt trzy. A mysza dziewięćdziesiąt dziewięć. To dobra, to mysza dostanie jeszcze psioniczną zbroję. Wolsoholik dostanie Titan Armor. No i jesteśmy chyba gotowi na kolejną misję, ale to już jest następny odcinek, więc yy, dziękuję wam za ten odcinek. W następnym odcinku lecimy posprzątać yy, jakąś barkę w Stanach.